Dzień dobry, dzień dobry. Cześć. Z tej strony Radocha. Witam Cię bardzo serdecznie 18 grudnia w środę. Po tym oficjalnym początku w zasadzie mam dzisiaj dwie obserwacje, którymi chcę się podzielić w tym nagraniu. Pierwsza jest taka, że z przerażeniem przez ostatnie 17, a dzisiaj już 18 dzień widzę siebie, która, no cóż, postarzała się mocno. <laughs> To taka moja własna osobista refleksja, kiedy widzę, że na nagraniu z telefonu, no już jakoś lepiej nie chcę być. Nie, nie chcę być. Jest to nieco porażające dla mnie, bo do tej pory po prostu tak nie było. To znaczy do tej pory mam na myśli rok wstecz, 2, 3, 4 lata. No i cóż, jest to trochę takie przerażające, bo upływ czasu jest nieubłagany. No a z drugiej strony no jest jak jest, no i można by tu nakładać jakieś filtry, ale w zasadzie tak sobie myślę, że kij z filtrami tak nie ukryje tego, co jest, a mianowicie tego upływu czasu i tego, że z wiekiem ten wiek tak zwany elegancki, czy po prostu starość mnie dopada. Szkoda, że tak szybko, bo <laughs> liczyłam jeszcze na trochę więcej czasu, który mi będzie podarowany w takim... To znaczy, myślałam w zasadzie bardziej chyba o tym, że dłużej będę czuć się i wyglądać tak samo, a ponieważ ciągle się czuję jak trochę taka gówniara, to liczyłam na to, że czas będzie mnie nieco oszczędzał i nie mam na myśli wcale tych zmarszczek takich wokół oczu, tylko taką ogólną <laughs> kondycję własną. No cóż, ale po tym jakże rzewnym i rozczulającym wstępie chcę się bardzo mocno podzielić też tym, ponieważ święta są coraz bliżej i bardzo mocno zaczęłam odczuwać pewien taki dysonans, szczególnie kiedy zaglądam w social media, kiedy zaglądam do internetu, kiedy rozmawiam też z ludźmi. Jest jeden bardzo istotny temat, a mianowicie takiego pokładania uwagi na zakupy, na przygotowania, szczególnie na te przygotowania, czy jesteśmy przygotowani na święta i że w grudniu jest tak bardzo dużo różnych tematów do ogarnięcia. No więc ja mam trochę z tym zgryz, prawdę mówiąc, bo dla mnie przygotowania do świąt, ja wiem, że ja nie jestem standardem i jakby nie jestem absolutnie żadnym punktem odniesienia dla nikogo. Za to mam nadzieję być taką osobą, która jakby rzuci światło na trochę inną perspektywę, a mianowicie taką, że No moje przygotowania do świąt polegają na tym, że ja kilka tygodni przed Bożym Narodzeniem zakupuję choinkę, którą ubieram do połowy z racji właśnie posiadania tutaj takich raciczek oraz ogonków, ponieważ wszystko ściągają z tej choinki. No i tak ta choinka jakoś tam dotrwa do któregoś tam stycznia, być może w tym roku. Z reguły zaraz po Nowym Roku lądowała na śmietniku, ponieważ zawsze jest to żywa choinka i ona po Nowym Roku to już trochę smuteczek. Można tutaj dyskutować na temat tego, w jaki sposób taką choinkę utylizować i oczywiście ja sobie zdaję sprawę z tego, że można ją zutylizować w lepszy sposób niż wrzucając ją na śmietnik. Za to jakby w dzisiejszych czasach, szczególnie w Warszawie, znaczy na pewno w Warszawie, w innych miastach nie wiem, ale podejrzewam, że również jest podobnie. W dużych takich, czy nawet nie w dużych osiedlach, ale generalnie w blokach mieszkalnych są podstawione kontenery specjalne na choinki. No co się z nimi dzieje, nie wiem, ale są to kontenery choinkowe, więc mam nadzieję, że są one utylizowane w sposób taki adekwatny do swojego przeznaczenia, tak to nazwijmy. W każdym razie, do czego dalej zmierzam? Do tych przygotowań. Te przygotowania, to gotowanie, to sprzątanie, to kupowanie prezentów. Wczoraj nawet byłam świadkiem, jak takie nastolatki robiły zakupy w drogerii, żeby nie mówić nazwy, w pewnej dużej drogerii z czerwonym napisem i mówiły jeszcze dla tego, jeszcze dla tamtego, jeszcze dla kogoś. I tak sobie pomyślałam, czy to naprawdę wynika z jakiejś takiej potrzeby serca, to kupowanie tych prezentów, to przygotowanie, to pieczenie, gotowanie, sprzątanie. Bo w zasadzie co jest ważne przy okazji jakiegokolwiek świętowania? No dla mnie to jest taki czas spędzony razem. Ja, ponieważ w tym roku wyjątkowo mam 2 tygodnie przed świętami, spędzam z moimi dziećmi, bardzo dużo staram się dać im tej uwagi, czasu, energii. Jest to dla mnie mocno wyczerpujące, ponieważ mniej czasu zostaje mi dla mnie samej i na przykład po tym przedłużonym weekendzie, czyli w zasadzie 24 godzinach z dziećmi przez ostatnie 4 dni, <laughs> dzisiaj bardzo trudno było mi dojść do tego momentu, na przykład choćby nagrywania dzisiaj, albo w ogóle ogarnięcia się, takiego zwykłego wyjścia z piżamki. Oczywiście byłam rano odprowadzić moje dzieci do szkoły, ale to nie przeszkadza temu, że w zasadzie dalej byłam w takiej mentalnej piżamce i zanim się odgruzowałam, to obecnie mamy godzinę, którą, no jak żeby inaczej, po 14. Zatem ta mentalna piżamka dość długo do mnie przyległa. A prawda jest taka, że to, co mnie zmobilizowało do jakiejkolwiek pracy i wyjścia frontem do człowieków, to jest fakt tego, że moje dzieci za chwilę wrócą już z tej szkoły.
No i właśnie to jest to, że ten czas, który mimo to, może mimo tego zmęczenia, mimo tego takiego dużego, dużej wydajności, jak to powiedzieć, wyczerpywania się moich zasobów własnych, osobistych, to bardzo się cieszę, że ten czas mogę z nimi spędzić, że możemy iść na spacer, że możemy podziwiać ozdoby świąteczne, choinki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, że możemy robić kartki świąteczne, takie piękne, również moje dzieci przygotowują, no przeróżne rzeczy. I to jest super, że możemy oglądać razem filmy świąteczne. To jest dla mnie fajne, ale fajne jest to, że możemy ten czas razem spędzić. I mnie się marzą takie święta, które będą bardzo mocno skupione właśnie na tej obecności, na tej uwadze w danym miejscu, na danych ludziach, na danych osobach. Dzisiaj kończę, bo jest jak jest. Ściskam Was mocno serdecznie, Ciebie i do usłyszenia jutro. Cześć.